Dobry wieczór, kochani. Witam Was serdecznie. Bardzo mi jest miło, że mogę dziś znów się z Wami zobaczyć. W dzisiejszym filmie chciałam Wam pokazać kolekcję mojej biżuterii. Jako ciekawostka powiem Wam, że jest to biżuteria robiona przeze mnie, dla mnie, z prawdziwych minerałów. Kamienie zamawiam przez internet i z nich tworzę różne kompozycje. Biżuteria ta nie jest absolutnie na sprzedaż. Wszystko, co wykonałam, wykonałam na swój własny użytek. Postanowiłam też pokrótce opowiedzieć Wam o każdym z minerałów. Nie będzie tego jakoś bardzo dużo, ponieważ wiem, że nie każdego to ciekawi. Ale dosłownie kilka słów o każdym kamieniu. Tworzenie różnego rodzaju biżuterii jest dla mnie bardzo relaksujące.
Wszystkie mieszczą się w tym małym pudełeczku, dlatego nie ma tego bardzo dużo. Tak więc zaczynajmy. I pierwsze, co udało mi się wyłowić, są to jaskrawo zielone dwie bransoletki z awenturynu zielonego. Prezentują się w ten sposób. Ja bardzo lubię takie żywe kolory. Awenturyn jest zwykle zielony, ale może być też niebieski bądź żółty. Awenturyn ma wpływ na nasze ciało i nasz umysł. Uważany jest za kamień pomyślności i szczęścia. Łagodzi stres i napięcie nerwowe. Niektóre źródła podają, że awenturyn przynosi bogactwo, zwiększa energię, dodaje pewności siebie. Tak prezentuje się nałożony. Jest to jeden z moich ulubionych minerałów. Jako kolejne złowiłam te dwie bransoletki z akwamarynu. Tutaj mamy kolor pięknie błękitny, morsko-błękitny. Za chwilkę Wam zaprezentuję.
Troszkę bliżej. Nazwa akwamaryn pochodzi od morskiej barwy. Ma właściwości uspokajające i oczyszczające. Amulet podróżnych, warto zabierać go ze sobą w podróż. Jest minerałem, który sprzyja rozwojowi intelektualnemu. Bardzo często używany podczas medytacji. Pomaga przezwyciężać strach. Przyswajać wiedzę również tą o nas samych. Też jest bardzo ładny. Bardzo lubię ten minerał. Bardzo lubię ten kolor, noszę go najczęściej, zwłaszcza latem. A tutaj, a tutaj mam zrobiony naszyjnik. Połączenie akwamarynu i awenturynu z czarnym onyksem. Czarny onyks ma potężną moc. Łagodzi stres, pomaga w budowaniu psychicznego bezpieczeństwa. Chroni przed negatywnymi energiami z zewnątrz. Zapewnia poczucie bezpieczeństwa, stabilności, kamień siły wewnętrznej. Wzmacnia naszą wytrzymałość i odporność w trudnych okresach naszego życia. Dodaje determinacji, odwagi, stanowczości. Bardzo spodobało mi się połączenie tych kolorów. Do tego też dołączyłam taką zawieszkę w kształcie księżyca. O, Może teraz troszeczkę dokładniej. No dobrze. Jeśli mowa o czarnym onyksie, to zrobiłam jeszcze taką bransoletkę ze złotymi dodatkami i czarną bransoletkę z listkiem na kostkę. Bardzo podoba mi się połączenie czerni oraz złota. Wszystkie bransoletki są robione w małych rozmiarach, ponieważ, tak jak już wspominałam, nie są one wykonywane na sprzedaż, tylko na mój własny użytek. Kolejną bransoletką, tym razem z, ze srebrnymi dodatkami, jest bransoletka z labradorytu. Jest to niezwykle wielobarwny, tęczowy e, minerał z tęczowymi refleksami. Tego tutaj tak dobrze nie widać, ponieważ ta kulka jest dosyć mała, ale ogólnie labradoryt ma piękne barwy i bardzo się mieni. Kamień wspomaga poszerzanie świadomości, wzmacnia działanie intuicji. Labradoryt wzmacnia komunikację między świadomością a podświadomością. Jest dedykowany dla ludzi z niskim ciśnieniem krwi. Mimo jego szarego koloru prezentuje się bardzo ładnie. Kolejnym minerałem, z którego zrobiłam bransoletki, jest granat. Też należy do jednych z moich ulubionych.
Pokażę Wam z bliska, ma przepiękne, przepiękne bordowe kolory. Czasem może się wydawać, że są czarne, ale to jest takie piękne bordo. Granat zacieśnia relacje między kochankami, zapewnia zachowanie wierności w związku, łagodzi stany depresyjne, oczyszcza krew, serce, płuca, wspomaga przyswajanie witamin. Kiedy damy sobie kryształ granatu pod poduszkę, możemy liczyć na spokojny sen. Granat może mieć, zobaczcie, jak on się pięknie mieni. Ja po prostu uwielbiam, ja po prostu uwielbiam jego, jego błysk przy świetle. Granat może mieć różne odmiany kolorystyczne, czerwony, pomarańczowy, zielony, czasem nawet czarny. I ja mam tutaj jeszcze jedną odmianę granatu. Jest to odmiana pomarańczowa. Aby dopełnić jego, jego piękny wygląd, dodałam taką złotą zawieszkę w kształcie liścia. Tak więc to też jest granat, tylko granat pomarańczowy. Też bardzo lubię, jak prezentuje się na, na rękach. Też zwłaszcza ze złotymi elementami. Zobaczcie, pięknie, pięknie, pięknie się mieni. Co tutaj jeszcze mam? Co tutaj jeszcze mogłabym Wam pokazać? Też w pięknym, już bardziej niebieskim kolorze. Bransoletka z bodajże po prostu zwykłymi apatytami. One Nie mają jakichś specjalnych właściwości, a przynajmniej ja się e, o nich niczego nie dowiedziałam. Ale, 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 ale tutaj, tutaj mamy taką piękną zawieszkę, piękną zawieszkę z topazu błękitnego. Zobaczcie. Nie chcę się odwrócić, albo ja nie umiem. Topaz błękitny. Topaz jest minerałem, który wspiera uczciwość, wierność, zaufanie, wzmacnia intuicję, pobudza kreatywność, ułatwia komunikację, koi nerwy, wzmacnia koncentrację. Poczekajcie, bo ja się wszystkiego dopiero uczę, ale tam śpi mój pies i to ona może czasami trochę jęczeć i mlaskać. Tam jest mój piesek. Jeden z dwóch piesków, jakie mam. Zobaczcie, też piękny kolor. Piękny niebieski, żywo niebieski kolor. Pięknie się mieni. Tutaj jeszcze jest bransoletka z dwóch minerałów, mianowicie z czarnego turmalinu i ametystu. To też jedne z moich ulubionych kamieni. Czarny turmalin ma bardzo dużą moc. Jest to ta ciemna strona bransoletki. Jest to minerał znany ze swojej zdolności do ochrony przed negatywnymi energiami. Chroni przed złymi duchami, osłania nas przed szkodliwym promieniowaniem pochodzącym z różnych urządzeń, komputerów, telefonów.
Czarny turmalin chroni też przed wampirami energetycznymi, osobami, które źle nam życzą. Ja uwielbiam czarny turmalin za jego głęboką czerń, za to, jak pięknie odbija światło. Jest tutaj połączony z fioletowym ametystem. Energia amety-, ametystu bardzo pomaga w walce z uzależnieniami i z tego co pamiętam, chyba najbardziej z alkoholizmem. Jest znany z uzdrawiania ludzi, zwierząt. Ametyst stymuluje przyjemne sny, wycisza emocje. Również jest taki ochronny przed e, negatywnymi energiami od innych ludzi, dlatego w połączeniu z czarnym turmalinem daje naprawdę solidny, solidny talizman. Zrobiłam też taką, zrobiłam też taki bryloczek, ale ja go nie używam, ani też nikomu go nie dałam i tak sobie po prostu leży w tym kartoniku. Jeszcze znalazłam, co ja tu jeszcze znalazłam, co ja tu jeszcze znalazłam. Znalazłam jeszcze jakieś bransoletki, ale ja nie pamiętam, z czego one są. Nie pamiętam. Taka zieleń. Taka zieleń bardziej trawiasta. To jest chyba frenit. Frenit albo oliwin. Ale wiem, że bardzo spodobała mi się jego, jego barwa też. I zawieszka jest jeszcze. Zawieszka jest jeszcze z czegoś innego. I z takich drobnych. Podobna jeszcze jest jeszcze bransoletki z kryształu górskiego.
Kryształ górski truskawkowy z taką piękną różową zawieszką z agatu, z agatu, z agatu, z agatu, z agatu, z agatu. Myślę, że jest bardzo delikatne i też bardzo ładnie prezentują się na rękach. Tak więc patrzę. Ale to była chyba już większość tego, co udało mi się stworzyć. Tu jeszcze mam taki twór, bransoletkę z ametystu ze złotymi, ze złotymi koralikami jako przekładki. Fiolet ametystu jest po prostu fantastycznie piękny. Bardzo go lubię. Uwielbiam nosić tą. Przeważnie zakładam latem. Lubię to, jak mieni się w słońcu. No dobrze. Ja może już zamknę. Może już zamknę tą moją szkatułkę. Z takich biżuterii, oprócz tej, którą sama wykonuję, jeszcze mam taki złoty, to znaczy przeźroczysty kryształ.
Górski w złotej oprawie. Jest dosyć ciężki, dlatego nie, nie jest zbyt wygodny w noszeniu go. Ale bardzo podoba mi się to okucie złote i na ciemnych ciuchach bardzo ładnie się prezentuje. No i to była moja prawie cała kolekcja biżuterii. Bardzo Wam dziękuję, jeśli dotrwaliście do końca i za to, że chciało Wam się oglądać. Życzę Wam spokojnego snu, dobrego snu, kolorowego snu. Do zobaczenia.